Słucham?
Bajabongo, hej, Bajabongo, hej, Bajabongo, bongo, baja. Siema hikomikos, wpadasz na tą imprezę czy nie?
Padam.
Wpadasz?
Pewnie.
Halo, kto mówi?
<laughs> No, a do kogo dzwonisz?
Do Hikomikosa.
Tak, oj, chyba nie.
Nie? A do kogo się dodzwoniłem?
No, w każdym bądź razie nie do tego, Mikosa.
Hikomikosa.
No nie, nie, nie.
Nie? A myślałem, że to Hikomikos, a to chyba mi się cyferki.
Nie, pomyłka. Pomyłka.
No, ale pani widzę lubi! Bajabongo! Hej, Bajabongo!
A, pewnie, ależ.
No, to takie te disco polo, nie? Balety! <laughs> I Bajabongo, bongo, baja.
No właśnie, no ja.
No.
<laughs>
No. <laughs> No to przepraszam, ale miła pomyłka bardzo.
No, cześć, cześć.